AI daje przede wszystkim wiele powodów do optymizmu. Poprzedni rok to czas ogromnego zainteresowania sztuczną inteligencją. Każdy chce wiedzieć, jak ją wykorzystać w swoim biznesie. Nikt z tym nie negocjuje. Zaledwie rok później jesteśmy po pierwszej fali wdrożeń. Widzimy, że firmom zaczyna się to opłacać.
Trwa wdrożeniowy wyścig gigantów ze świata technologii w kategorii optymalizacji procesów biznesowych z wykorzystaniem Self-Service AI.
Firmy, które już wdrożyły sztuczną inteligencję, obserwują istotną poprawę nie tylko w zakresie zmniejszenia pracochłonności, ale także znacznej redukcji cyklu procesów. Jest to możliwe dzięki całkowicie nowym sposobom pracy z dokumentami oraz z danymi.
Globalne organizacje już wykorzystują GenAI do zaawansowanych analiz i wyciągania wniosków z dużych danych. Rozwiązania nowej generacji są dużo bardziej zabezpieczone przed halucynacją i dostosowane do unikalnych potrzeb danego biznesu. Dzięki temu nasi klienci dużo szybciej docierają do istotnych informacji, a tym samym skutecznie podejmują strategiczne decyzje.
Sztuczna inteligencja wspiera dyrektorów finansowych w procesach analitycznych i raportowych. Data quality i data governance to oczywiście podstawa. Poziom inwestycji, KPI, bezpieczeństwo czy adopcja w finansach i biznesie to pytania zarządu o strategiczną wizję AI i compliance, na które trzeba mieć odpowiedzi.
Planując budżet na wdrożenie AI, warto rozważyć możliwości zewnętrznego finansowania tych działań w formie dotacji czy ulg podatkowych. Pamiętajcie, te pieniądze są dla Was.
AI jest nową elektrycznością, jak kiedyś internet, a całkiem niedawno chmura. Ta technologia już po prostu z nami zostanie. Musimy się nauczyć ją dobrze wykorzystywać, aby zacząć zauważać realne korzyści dla biznesu. W trakcie konferencji PwC Wdrożenia AI, Kulisy sukcesów i wyzwań pokazaliśmy przykłady ostatnich wdrożeń AI w największych firmach działających na polskim rynku. Zapraszam do społeczności CFO Compass, aby rozmawiać o tym, jak CFO może wbudować rozwiązania AI w swoją strategiczną agendę.